Witam Was, tu Szalony Kolekcjoner. Pozdrawiam Was serdecznie. Dzisiaj chciałem Wam pokazać moje wszystkie powtórki klubów z edycji Match Attax dwa tysiące dwanaście dwa tysiące trzynaście. Wklejałem filmy, gdzie robiłem unboxingi kart właśnie tej edycji wydanych przez Topps. Część z Was pisała, żebym pokazał Chelsea, żebym pokazał Arsenal czy inne kluby. Postanowiłem to wszystko zrobić za jednym zamachem. Pokażę Wam wszystkie kluby razem z moimi powtórkami. Poza powtórkami mam jeszcze troszeczkę saszetek i trochę boksów, yy, które kiedyś w końcu trzeba będzie otworzyć. Mamy teraz sezon ogórkowy, no w zasadzie ligi dopiero raczkują, rozkręca się Champions League, yy, żadne fajne edycje w tej chwili nie trwają, także no niestety będę Was karmił jeszcze starymi kartami. Czekajcie, rozłożymy sobie może plakat, na którym są pokazane te drużyny. I zacznijmy może od Arsenalu. Widzę, że mam jeden, dwa, trzy, cztery dodatkowe komplety z Arsenalu. Arsenal na kartach wyszedł w numerach od pierwszego do osiemnastego. I tak, pierwszą kartą jest Emirates Stadium. To jest stadion Arsenalu, stadion kanonierów. Bardzo fajny, okazały stadion. Niestety nie, da, nie dane było mi tam jeszcze być. Mamy tutaj Wengera, to jest menedżer. Jeżeli chodzi o bramkarzy, to oczywiście Wojciech Szczęsny, Santos, André Santos, Sagna, Gibbs, to już szóstka, Kościelny, Laurent Kościelny, siódemka. Teraz mamy pewnego Niemca. Tutaj mamy kartę zawodnika, który występuje też na karcie Club sto. Dobry zawodnik. Ramsey, Chamberlain. On występuje też w edycji Champions League. Diaby, Wilshere, Arteta, Rosicki, I na koniec mamy ostatniego zawodnika. Także z Arsenalu mam cztery dodatkowe komplety. Kolejnym zespołem jest zespół Aston Villa. Czekajcie, bo tutaj mam coś pomieszane. Tak, Chelsea mi się pomieszała niestety z Aston Villą. Już zaraz, zaraz to wszystko wyprostujemy. Aston Villa występuje na kartach od numeru dziewiętnaście do numeru trzydzieści sześć. Tutaj mam niestety tylko jeden komplet, przynajmniej złożony komplet, plus komplet oczywiście, który jest w albumie. U, nie widzę tutaj stadionu, gdzieś się zapodział. Podejrzewam, że za chwilę się znajdzie. Pokażę Wam od numeru trzydziestego szóstego, czyli będziemy się cofali. Darren Bent, Weyman. Co do kilku zawodników, nie mam, nie mam pewności. Bannan. Jak się wymawia ich nazwiska, nie chcę kaleczyć, dlatego pokazuję Wam tylko karty. Vlaar, Ron Vlaar, Clark, Baker. I tutaj mamy Lamberta, to jest menadżer Aston Villa. No nie mamy stadionu. Ciekawe, gdzie nam się zapodział. Mam nadzieję, że się za chwilę znajdzie. O, jest, zobaczcie. Villa Park. Stadion Aston Villa. Dobra, kolejną drużyną jest drużyna Chelsea. Chelsea mam też tylko jedną, nie wiem dlaczego. Podejrzewam, że gdzieś, gdzieś jest ich więcej. No i zaczynamy. Stamford, Roberto Di Matteo, menadżer, świetny taktyk. Czech, super bramkarz. Ashley Cole, Iwanowicz, David Luiz, John Terry, Lampard, Marco Marin, Mikel, Ramirez, Bardzo znani zawodnicy, większość z nich występowało też na kartach Champions League w poprzedniej edycji. I na koniec mamy Torresa. Chelsea występuje w numerach od trzydziestu siedmiu do pięćdziesięciu czterech. W zasadzie wszystkie te powtórki są do wydania, natomiast no nie mam pomysłu, co bym chciał za nie, bo w zasadzie nie mam, nie mam jakichś takich specjalnych potrzeb. Kolejnym zespołem jest zespół Evertonu. Everton występuje od numeru pięćdziesiątego piątego do siedemdziesiątego drugiego i zobaczmy. Mamy raz, mamy dwa, mamy... Film chyba będę musiał podzielić niestety. Mamy cztery komplety dodatkowe zawodników Evertonu. No to co, zaczynamy, pojedziemy od końca, od siedemdziesiątego drugiego numeru. Ups. Tutaj troszeczkę zawodników mniej znanych, jak w każdej lidze. Gibson. Tak, zdecydowanie film trzeba będzie podzielić z tego względu, że, że no nie zmieścimy się w jednym odcinku. Później zrobimy też unboxing, może Match Attax. Nie wiem, czy będziemy czegoś... Mamy tutaj menedżera, szukali. I na koniec stadion Evertonu. Dosyć niski, ale też okazały fajny. Także cztery komplety Evertonu. Teraz widzę, że powinien być Fulham, a nam się tutaj... Dobra, muszę kończyć. Pozdrawiam Was, Szalony Kolekcjoner, cześć.